Chyba już się rozwaliła.
Siema, ja jestem Olo i mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie dzisiaj. Dzisiaj już zdobywałem 100 tokena, tak zwaną gwiazdkę. Mam nadzieję, że każdemu się spodoba i tymczasem wy zagłosujcie, w co mam zagrać następnym razem. Tym razem może sobie zagram duo dwa razy. Najpierw wylosuję sobie postać przy pomocy mojej losarki, którą jest tym razem moja noga.
Cześć, typy.
I
Ja też nagrywam odcinek i nie myślicie, że nie.
raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Liczę.
Zaraz będziemy się grać, bo
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I wychodzi mi Rico.
gdzie?
Więc będę grał Rico. Okej, no to grałem.
O, pierwsza
Mam nadzieję, że wam się spodoba. I <laughs> mi też. W sumie nie chcę stracić pucharków. Przy 6000 już nie jest aż tak prosto, bo prawie każdą postać ma się na takiej wyższej randze. Ja też oczywiście niestety nie mam jeszcze żadnej legendarki, ale za to mam mityczną Tarę. W następnym odcinku, który się pojawi już niedługo, pokażę wam tak naprawdę, jakie mam postacie. Myślę, że będzie dla mnie i dla was dobry początek, bo jest to mój pierwszy odcinek. I mam nadzieję, że wam się spodoba i mi, i że nie będzie źle. Więc ja teraz gram, troszkę się przymykam, a wy oglądajcie. Nie wiem, czy byście chcieli, czy taki Rico przyszedłby wam do domu. A, i bardzo bym prosił, żebyście zasubskrybowali. Proszę, bo to jest bardzo ważne, bo chciałbym zdobyć przycisk, ale na razie to jest mój pierwszy filmik, więc nie pójdzie mi najlepiej, ale spróbuję jeszcze. Bardzo bym chciał mieć subskrypcji bardzo dużo, bo to jest ważne, bo wtedy się dostaje takie różne bardzo fajne puchary. Takie jak na przykład odznaka youtubera. A i w ogóle mógłbym jeszcze nagrać odcinek, jak się instaluje, jak się gra, jak się robi, żeby zostać youtuberem. To warto zrobić, ale zrobię to, jak wykonacie mój challenge. Jak zostawicie 1000 łapek w górę pod jakimkolwiek moim odcinkiem, będę wam bardzo wdzięczny. To będzie wszystko, co potrzebuję. To jest bardzo dużo dla mnie i mam nadzieję, że dla was też to będzie dużo. A ja tymczasem otwieram skrzyneczkę. Niestety nie mam Bibi. I zagram sobie Darrylem, bo Darryl mi wypadł drugi. Więc będę grał Darrylem. I jedziemy. Gramy sobie z ogórkiem, którego też nie mam. Chciałbym mieć, ale niestety nie mam. I gramy kolejną gierkę, już ostatnią dzisiaj. Napiszcie, czy lubicie takie luźne gierki. Znaczy, no mówię wszystko na pierwszym odcinku, bo chciałbym już mieć to z głowy. Nie mieć zaległości na potem, no mój teammate już zginął, więc troszkę teraz pokampię. Aha. Aha, cały team. Nie, nie porobię ich, oni mają 5, ja mam tylko 3 power cubesy. Jak ktoś jest ogarnięty w Brawl Stars, to proszę, żebyście napisali nick i żebyście dołączyli do mojego klanu Legends.pl, pisane dużymi, o ile ktoś widzi ten filmik. <laughs> A fajnie by było, bardzo fajnie by było, gdyby ktoś widział w ogóle, obejrzał, cokolwiek zrobił. Bardzo by było przyjemnie. Chciałbym mieć pierwszych ludzi po prostu. Chciałbym mieć też więcej znajomych, bo tak to gram w klanie moim klasowym trochę, można powiedzieć. Ale powiem wam, jest świetnie. Jak dla mnie klan po prostu jest super. Grają nieco takimi nerdami, a ja niestety straciłem pucharki. Więc dobra, pa, ja się z wami żegnam. I pa, cześć.